Hejka moi drodzy, z tej strony Wisienka. Wiem, ten filmik miał być inny, jak zapowiedziałam w filmiku, w którym dziękowałam Wam za 100 subskrypcji. Miał to być versus, ale przyszły mi do głowy dwa jakby filmiki, które mogę spokojnie teraz nakręcić, także zapraszam do oglądania. Jak widzicie po tytule, będzie to moja kolekcja LPS z brokatem. Ale zanim Wam ją pokażę, to zostawcie subskrypcję na moim kanale i oczywiście łapkę w górę. No to ja chwilę poczekam, a Wy zostawcie łapkę i suba. Gotowe? Mam nadzieję, że zostawiliście, a teraz przejdźmy do filmiku. Aha, będą one w kolejności losowej, ale najpierw pokażę małe LPS. No to tak, pierwszym małym LPS z brokatem jest taki słodziutki króliczek. Jest on z tej serii brokatowej, ma... Znaczy, <laughs> Boże, brokatowej. Tęczowej, nie brokatowej. Ma tutaj, jak widzicie, brokatową grzywkę. Wygląda tak, ma znaczek LPS i dziurkę. No i drugim, jak można się domyślić, kolegą tego króliczka jest taki słodki robaczek. Również on ma tutaj takie brokatowe czółko. Wygląda tak, ma znaczek LPS i dziurkę. Dobra, dziękujemy. Kolejnym małym brokatowym pet shopem jest taka słodziutka żyrawka. Wygląda tak, ma znaczek LPS i dziurkę. Kurde, nie przewracaj się. Również ma brokatową grzywkę. No i teraz, jak można się domyślić, również kolega żyrawki, czyli taki ptaszek. Wygląda tak. Ma znaczek LPS, którego nie widać. Również ma brokatową grzywkę i jest słodziutki. I nie chce stać. Stój. Proszę cię, stój. O, dziękuję. To były już wszystkie małe LPS z brokatem. Teraz przejdziemy do dużych. Ok, zaczniemy od jednego, jedynego brokatowego z G3 czy tam G5, nie wiem. Jest to, uwaga, Taki koli. Nie jest on oczywiście popularny, znaczy ona w sumie. Nie jest ona popularna oczywiście. Wygląda tak, ma znaczek LPS i dziurkę. I jak widzicie, ma brokatowe uszka i takie to futerko pod główką. No, pod główką. Jak coś, to ona ogonka nie miała brokatowego. No i wygląda tak. A, teraz już będą same pet shopy z G2. Pierwszym pet shopem brokatowym jest taki oto mrówkojad. Wygląda tak. Ma znaczek LPS i dziurkę. Ja wam powiem, że ja go ogólnie kiedyś bardzo chciałam mieć i zupełnym przypadkiem dostałam go na święta, co mogliście zobaczyć w filmiku, co dostałam na święta. No, ma, jak widzicie, brokatowy ogonek, który się nie chce wyostrzyć. I tak, no, tą grzywkę, włosy, no i włosy. Dobra, jedziemy dalej. Kolejnym jest to taka kicia. Szczerze to ja naprawdę nie mam pojęcia, co to za rasa. No, wygląda tak. Ma szary magnes i ma brokatowe uszko i nad oczami. No i tutaj nad oczami ten jakby jej makijaż jest taki <laughs> brokatowy. No, idziemy. Nie chcę się wyostrzyć. Ostrość. Dobra, idziemy dalej. Kolejnym pet shopem brokatowym jest to taki wężyk. Wygląda ona tak, ma znaczek LPS i dziurkę. No i jak widzicie, ma brokatowe te takie, nie wiem, jak to nazwać, te takie jakby kropeczki, czuł, nie wiem, no nie wiem naprawdę, jak to nazwać, takie łuski może, o, może takie te łuski na główce. Nie wiem naprawdę, czy to są łuski. Dobra, uznajmy, że to są łuski. Okej, idziemy dalej. Kolejnym pet shopem jest, uwaga, taki żółwik. Odsunę. Wygląda tak. Ma dziurkę i znaczek LPS. Tutaj z boku na skorupce. Ma on, jak widzicie, u góry brokatowe takie jakby taką tą skorupkę, taki może kawałek. A tych nie miała brokatowych, tylko to. No i tutaj swoją skorupkę ma też brokatową. Ok, przechodzimy już do dwóch ostatnich pet shopów. Przedostatnim już pet shopem jest taki pawian. I teraz powiecie, dlaczego on tutaj się znalazł, skoro on nie jest brokatowy. Ale czekajcie, ostrość. Bez ostrości tu nic nie zdziałamy. O. Bo jak widzicie, ta farba jakby, którą on jest pokryty, to jest taka połyskująca jakby.
No, się tak błyszczy. Dlatego on też się tutaj pojawił. Wygląda tak. Ma znaczek LPS w takiej łapce. Ja kiedyś nie wiedziałam, co to znaczy i dlaczego on ma taką łapkę, ale teraz już wiem. Ponieważ kiedyś pet shopy można było dostać za naklejki, no i on jest właśnie za naklejki. No, ma dziurkę. No i dlatego się tu pojawił. <laughs> Mówię to drugi raz, wiem. Bo, no spójrzcie sami. Jest to takie połyskujące. Ostatnim już pet shopem jest Comic Con Kitty. On również z tego samego, ona w sumie, również z tego samego powodu się pojawiła, bo jak widzicie, tą maskę i nóżki ma takie błyszczące. No, wygląda tak, ma znaczek LPS i dziurkę. Okej, to by były już moje wszystkie LPS z brokatem. No to co, dzięki za oglądanie. Jeśli Wam się spodobało, to zostawcie oczywiście subskrypcję i łapkę w górę. No i ja się z Wami żegnam. Buziaczki i pa!